Co to będzie, myszko?
I'm making it at the size.
Countryside?
No, has to be Laura Monica at the end.
I took you I co będzie to ciasteczko?
Tak. Nie, cupcake.
Cupcake. A dla kogo to robisz?
For Santa.
Naprawdę? A wiesz, że on już przyjdzie jutro? Co ci przyniesie? Jak myślisz?
Maybe not for Santa.
Proszę?
Mamo, możesz oddać jedno ciasteczko na Santa?
No to mówiłaś, że robisz to ciasteczko. No pokaż mi, jak je robisz.
Nie.
Rozwałkowałaś już?
Tak. Mamo, jak when I cut all
No wytnij już, wytnij.
zrobię space.
Dzwoneczek?
Mamo, w szkole w Nowy Jork zrobiliśmy cupcake.
Naprawdę?
Tak. With a chocolate egg.
Wow.
I tam było sticker. Możemy tu jeść. One. Mamo, możesz zrobić oddać mi
Czy to jest bell?
Ben?
Bell?
Tak.
Dzwoneczek.